No cześć, dzisiaj mamy śmigus dyngus, no. No nie ma co robić, to można podłubać. No dzisiaj sobie wymyśliłem regulację zaworów, ale metodą dziewiątkową. No, jest kilka metod ustawiania luzu zaworowego. <clears throat> Jedną z najstarszych metod jest metoda dziewiątkowa. No, do tej pory zawsze stosowałem sposób taki standardowy, czyli kręcąc sobie kołem pasowym na znacznik, który jest tutaj na kole, ustawiałem sobie na 0. No i zależy, jak mi to się wyszło, za którym, że tak powiem, obrotem regulowałem sobie luzy na pierwszym, drugim, trzecim i bodajże piątym zaworze. I potem obracałem o 360 stopni i wyskakiwał wtedy nam do regulacji czwarty, szósty, siódmy i ósmy zawór. I tak generalnie regulowałem zawsze i było dobrze. No natomiast chcę spróbować tej metody dziewiątkowej. No z ciekawości zobaczyć, jak to jest generalnie. Ja już sobie tutaj, zanim ten filmik uruchomiłem, to już sobie potrenowałem trochę, bo też chciałem sprawdzić, jak to wszystko mniej więcej wychodzi. Powiem, że ustawienia były podobnie, aczkolwiek różnice były. No, szczególnie na zaworach ssących nie bardzo wiem, z czego to wynika. Ogólnie twierdzą ludzie, że metoda dziewiątkowa jest o wiele bardziej precyzyjna od tej z ustawianiem ze znacznikiem na kole pasowym. Nie wiem. Może tak, może nie. Jak mniej więcej ta metoda przebiega, no to jest to dosyć takie proste. Dosyć proste. Więc mamy te nasze zawory od 1 do 8 tutaj. Tak, mamy. I teoretycznie polega to na tym, że kręcąc wałem, ja może pokażę, to mam klucz 21, zakładam sobie i kręcę sobie tym wałem. O, kręcąc sobie wałem, patrzę sobie na sprężynę na ósmy zawór, powiedzmy sobie, patrzę. I patrzę sobie, kręcę. O, zaczyna się chować. Przepraszam, zaczyna się otwierać. I ja sobie obracam. O, aż ten zawór zupełnie się otworzy.
Tak, coś takiego. No nie mam jak teraz z tym telefonem wam pokazać, ale ja sobie trzymam tutaj w tym miejscu na sprężynie po prostu palcem i wyczuwam, kiedy jest to maksymalne otwarcie, tak? I jak mam to maksymalne otwarcie na ósmym, to wtedy reguluję sobie na jedynce luz. W moim przypadku powinno być to między 0,40 a 0,45. Mam 0,40, wkładam, no i mam, tak? No i mam. I w ten sposób to przebiega. Dalej sobie kręcąc, dalej w tą samą stronę, otwiera mi się zawór numer 7. Jak ta siódemka się otworzy do końca, o, mniej więcej, sprawdzam sobie, kręcąc oczywiście kluczem, czy to jest to, to siódemce odpowiada zawór numer 2. Biorę sobie szczelinomierz, zawór numer 2. No i jest. I tak po kolei przebiega ta metoda. Czyli potem robię szóstkę, szóstce odpowiada zawór numer 3, potem robię sobie piątkę, piątce odpowiada czwórka, potem robię sobie czwórkę, czwórce odpowiada piątka, trójkę, szóstka, dwójkę, siódemka i jedynkę, ósemka. Generalnie metoda się nazywa 9, no bo 8 plus 1, jak zaczynamy, to jest 9, potem 7 plus 2 też mamy 9, tak? <laughs> I tak dalej. Więc to jest metoda dziewiątkowa, podobno najlepsza. No nie wiem, bo teraz ustawiłem i jeszcze nie odpalałem. Odpalę, to zobaczę na słuch przynajmniej, czy ona jest taka dobra. No to tyle na dzisiaj z mokrego poniedziałku. Cześć.